Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu Iwona Kulwicka, pisarka. Dzień dobry, kłaniam się, bardzo mi miło.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzisiaj o trudnym dzieciństwie porozmawiamy. Bo to jest trochę tak, mam wrażenie, że jak miało się trudne dzieciństwo, to z jednej strony chce się zmienić w swoim życiu w przyszłości to, co było trudne, a często wchodzimy w schemat i powtarzamy to samo, jakby kopiujemy, ale z drugiej strony wykorzystujemy to też do odgrywania ofiary, czyli na zasadzie takiej, wiesz, ja miałam, miałem trudne dzieciństwo, moi rodzice mnie bili, albo mieliśmy w domu alkohol, musisz być tutaj dla mnie, nie wiem, bardziej wyrozumiały, wyrozumiała, musisz iść na ustępstwa, bo ja miałam, miałem trudne dzieciństwo.
Trudne dzieciństwo. Ja właśnie do tego chciałabym dzisiaj nawiązać. Miałem, miałam trudne dzieciństwo, więc wolno mi wszystko, mogę to, mogę to, musisz mi wybaczyć. I zasiadamy sobie w bardzo wygodnym fotelu ofiary. I tym trudnym dzieciństwem wszystko tłumaczymy. Po prostu tłumaczymy wszystko. I tak naprawdę nasze życie upływa. Tak? I ja jak słyszę taką retorykę u dorosłej osoby, która mówi, a bo ja miałam trudne dzieciństwo, bo mój tato był taki, moja mama była taka, a, a działało się to i to i to, to ja mówię, kochany albo kochana, z dzieciństwa nikt żywo nie wychodzi. Naprawdę nikt. Ja znam bardzo wiele osób i nie znam żadnej, która powiedziałaby, że miała cudowne dzieciństwo. W ogóle,
To ja jestem pierwszą w takim razie.
tak? W ogóle bardzo mi miło. <laughs> W ogóle um, duchowość. W duchowości mówi się, że my mamy takich rodziców, jakich powinniśmy mieć. A jak pójdziemy jeszcze dalej, to mówi się też, że mamy takich rodziców, jakich sobie wybraliśmy.
Tak, słyszałem o tym.
Tak, dlatego to jest temat na kolejne, no, na jakby zupełnie nowe nagranie. Ja tylko może nadmienię, że tu chodzi o to, że jeżeli wierzymy w to, że y, jesteśmy duszą w ciele, to dusza przychodzi na, na ziemię po to, żeby wzrastać i żeby doświadczać. I takich, jakich doświadczeń potrzebuje, takie życie dostaje. Jeżeli potrzebuje coś przepracować, jeżeli potrzebuje doświadczyć lęku, po to, żeby przerodzić ten lęk w odwagę. Jeżeli potrzebuje na przykład zdobyć yy, poczucie własnej wartości, to na początku bardzo często doznaje poniżenia, żeby z tego poniżenia wzrosnąć w oto ja, taka jaka jestem, taki jaki jestem i nic tego nie zmieni. Jestem kompletny, kompletna, wystarczający, wystarczająca.
No to jak w takim razie poradzić sobie z tym, jak mieliśmy trudne dzieciństwo i żeby nie wykorzystywać tego do szantażowania innych czy brania ich na litość?
Ja zaproponuję swoją metodę.
Mhm.
Ja po prostu namawiam wszystkich do tego, żeby dali sobie czas. Mamy teraz telefony komórkowe, ewentualnie można napisać list, nagrać można się, można napisać list i naprawdę wykrzycz to, napisz to, wylej te wszystkie żale, te wszystkie pretensje do mamy, o to, że była taka, do taty, że była taka. Odsłuchuj to, czytaj to.
A, czyli co, nagrać sobie też te żale, które mamy, tak?
Tak, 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 tak.
Nawet w emocjach je powiedzieć, tak?
Odsłuchuj to. Tak, dokładnie, w emocjach. Odsłuchuj to. Odczytaj to. I czytaj to tak długo, aż to wszystko przez ciebie po prostu przejdzie. Oczywiście przy tym może być płacz, może być krzyk, no mogą być różne reakcje, bo to jest spotkanie się z takimi bardzo trudnymi emocjami, ale też z trudną prawdą o tym, że my jako dzieci mamy potrzebę posiadania rodziców idealnych. My idealizujemy w ogóle rodziców. Stawiamy ich na piedestale i chcemy, żeby oni na tym piedestale stali jak bogowie. A potem przychodzi szara rzeczywistość i się okazuje, że rodzice są tylko ludźmi, tak samo jak my.
No mój przyjaciel mi ostatnio powiedział, że musisz pamiętać o tym, że rodzice są zawsze pierwszy raz rodzicami. Nawet jak mają drugie dziecko, to to jest znowu pierwszy raz y, przy drugim dziecku, tak?
Dokładnie.
Że oni nie mieli, nie wiem, warsztatów y, i nie byli przygotowywani do tego całe życie, więc...
Tak.
Mm, ale wiem, o czym mówisz, o tym, żeby...
A nawet jakby mieli warsztaty, to znaczy nie każdy z warsztatów musi korzystać, tak?
Tak, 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 tak.
To nie jest obowiązek, że się trzeba przygotować do rodzicielstwa, nie?
Znaczy ja wiem, ja wiem, o czym mówisz, o tym, żeby po prostu nie przerzucać na nich odpowiedzialności za to, że dziś się czujemy źle, bo to, co było tam dwadzieścia lat temu, to było dwadzieścia lat temu, a teraz jest teraz.
Tak.
W związku z tym my możemy nad sobą też popracować, prawda?
Jesteś, jesteś dorosły, dorosła. I teraz tak, wykrzycz to. Uznaj to. Tak, było mi źle. Byłem bity, byłem poniżany, byłam poniżana, nie byłam kochana. Dopuść to do siebie, że to się działo. Tak, ktoś cię skrzywdził, a może wiele osób cię skrzywdziło. I wyrzuć z siebie to wszystko tak, żebyś już nic, nie miał już nic do dodania. I zamknij ten rozdział na Boga. <laughs> Po prostu zamknij ten rozdział. To była twoja przeszłość. Możesz to wykorzystać do tego, żeby żyć inaczej.
A możesz to po prostu zostawić, ale nie wykorzystuj tego, żeby na tym budować swoje życie.
To ja w swojej piosence napisałem, że przeszłość nie ma znaczenia, przeszłości nie jestem w stanie zmieniać, przeszłość w mojej głowie tkwi, przeszłość zatruwa życie mi. Lepiej zacznę żyć tu i teraz.
To i teraz. Znaczy przeszłość oczywiście ma znaczenie, tak? Bo, bo gdy ktoś mnie na przykład zapytałby, czy ja chciałabym zmienić swoje życie, powiedziałabym, że nie, bo to mnie wszystko tak naprawdę zbudowało i jestem...
Ukształtowało, prawda?
Nie miałabym dzisiaj o czym rozmawiać i o czym pisać, gdybym nie miała takiego dzieciństwa, jakie miałam. Gdybym nie miała, gdybym na swoim drodze nie spotkała takich partnerów, jak spotkałam. Ale po prostu namawiam do tego, żeby zakończyć, te, po, pożegnać ten rozdział swojego życia.
A to
Jeżeli nie masz siły jakby, żeby zrobić to sam, sama, to poproś terapeutę, coacha.
jakbyśmy, jakbyśmy szli tym tokiem, w którym powiedziałaś na początku, czyli że wybieramy rodziców, to z partnerami też by mogło być tak.
Tak.
Jakich partnerów wybrałam?
No to do tego też nawiążę.
Bo to, bo to ty wybra- wybrałaś, prawda?
Tak, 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 tak.
E, no to super.
Także, także po prostu zostawmy.
Mhm.
Zostawmy ten rozdział tak, uznajmy. W ogóle słyszałam taką wypowiedź jednej z terapeutek, że najtrudniej dziecku pogodzić się z tym, że miało nieidealnych i niewystarczających rodziców. I jak my, zamiast być dorosłym, żyjemy w tej energii dziecka, w tej, w tej energii dziecka, to ciągle żyjemy tą pretensją do tych rodziców, że oni nie byli wystarczający.
Tak.
No nie byli, zostawmy to.
Zostawmy to i zajmijmy się sobą tu i teraz.
Tak. I zajmijmy się sobą tu i teraz.
Tu i teraz. Iwona Kulwicka, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.
Do usłyszenia.